Około godziny 13:30 na drodze powiatowej między Kazimierzem Pomorskim a Sarbinowem doszło do tragicznego wypadku drogowego. Opel Vectra, wychodząc z łuku drogi na prostym odcinku, uderzył w drzewo. Na miejscu zginął kierowca, pasażer w stanie ciężkim przewieziony został do szpitala w Koszalinie. W tą chwilę policjanci i strażacy prowadzą na miejscu zdarzenia czynności, stąd też droga między Kazimierzem Pomorskim a Sarbinowem będzie przez chwilę zamknięta.